Dzisiaj mamy sobotę, już taka druga część listopada. Przymrozek był w nocy i tak jak wspomniałem na ostatnim filmie, ogrodziłem takie małe pastwisko. No i teraz będę chciał tam przeprowadzić stado, bo mogłyby pojeść trochę jeszcze tam zielonej trawy, jeszcze tam trochę urosło. Ale problem jest taki, że tak jak do tej pory, to ja zawsze przeprowadzałem krowy w poprzek drogi i było pastwisko po prostu z drugiej strony, więc one przechodziły, otwierałem im z jednej strony, przechodziły na drugą. A dzisiaj będą musiały pójść wzdłuż, bo pastwisko jest kawałek dalej i będą szły przez wioskę, także zobaczymy, jak to pójdzie. Będę miał kilku pomocników, którzy przyjadą tutaj, przyblokują. To jest na szczęście bardzo mały ruch, więc tych aut nie ma. Czasami przez parę godzin tutaj to przyjedzie jeden samochód, ale mimo wszystko będzie trzeba to zabezpieczyć, żeby nikt się nie wpakował i żeby krowy poszły bez problemu. Najpierw pojadę z tamtej strony, tam je zawołam, one powinny wszystkie przyjść do narożnika i tam później otworzymy im przejście i powinny pójść. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj kończy się to e, pastwisko. W tym narożniku zrobiłem im przejście. Mam zamiar to otworzyć i tutaj będą musiały pójść na wprost. Tutaj zabezpieczę białą tasiemką od strony tego lasku, żeby tam nie weszły. No i tutaj drogą tędy będę musiał je przeprowadzić. Tam jest droga do lasu, też ją będzie trzeba zablokować. No i tutaj dojdą do tej kwatery. Tutaj mają wejście. Pierwszy raz to ogrodziłem. Nie było to koszone w tym roku, więc trochę tej trawy tutaj jest. Widzę, że ogrodzenie całe. Nic się tutaj nie zepsuło. To można, można krowy tutaj wpuścić. Tak to wygląda z rana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po przejściu stada siedemdziesięciu krów. Jest tutaj dużo starej trawy. Ja myślę, że większość to one zdepczą, ale najważniejsze, że e, będzie to na przyszły rok lepiej wyglądało i będzie już taka e, świeża trawa w przyszłym roku. Ale mimo wszystko jest, miejscami jest sporo takiej świeżej, zielonej. Myślę, że one tutaj chętnie sobie posiedzą parę godzin i podziwią. Przyszedłem po krowy. Cisza, spokój, ale zaraz zacznie się całe zamieszanie. Baśki! Baśki! Chodźcie, Baśki! Pierwsze już zaczynają biec. One nie wiedzą, gdzie idą nawet.
Chodźcie, Baśki! Tam widzę jakieś cielaki na samym końcu, stoją same. Ciekawe, czy przyjdą. Musi być całe stado zabrane, bo inaczej jak kilka sztuk zostanie, no to później będą się darły całą noc za stadem. Ale widzę, że już ruszyły te małe. Też idą powoli. One tak niepewnie idą, bo wiedzą, że tam nic nie ma, że tam jest ogrodzenie i, i że tam przejścia nie ma, nigdy tam nie szły. Chodźcie, Baśki! W końcu biegną. Jedzie pomoc. Trzymy koguta, żeby było to widoczne bardziej. Tam mój tato już pojechał na krzyżówkę. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. A jedzie mój brat jeszcze tutaj przyblokuje drogę. Tak od godziny tutaj jestem, no to dopiero dwa auta tędy przejechały, więc dzisiaj w sobotę to jest wyjątkowo słaby ruch i można takie coś zrobić. Chodźcie, Baśki! Chodź, Baśka! Chodźcie, chodźcie. Teraz szefowa pierwsza, no ho. I zobaczcie, jak ona się boi przejść. Chodź, nie ma odwróta. Chodź, poprowadź stado. Dawaj. Boi się, ona ma taki, tak ma zakodowane, że tu jest pastuch i nie wolno wyjść. Zobacz, zielona trawa. Chodź. Rozebrałem pastucha, a krowy się boją przejść. Idzie, chodź. No chodź. Tak się boi krowa przejść przez pastucha, którego nie ma. Który był tylko tam kiedyś. No chodź, Baśka. Dawaj, całe stado czeka tam, chodź. No chodź. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, chodźcie. Czarny byk bardziej odważny. Baśki, Baśki. Powoli, bez biegania. Stop! Chodź tu bliżej! Stań, żeby nie szły na drogę tam dalej. Zablokujemy.
Ten?
Ale co one tu mają
No tam pójdą i później dalej. Tędy.
Tam sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt dwa. jedenaście. Brakuje?
sześćdziesiąt dwa tutaj, tak?
No.
I tam jedenaście. To jest siedemdziesiąt trzy. To dobrze, bo było siedemdziesiąt trzy dokupiłem.
O, ale co ty nam tu dajesz do pasienia?
Dobra, koniec akcji. Dzięki. No z, z, niech... Ja jadę grodzić następną i następną. Zaraz będzie... Będą pójdą dalej. Przeszły, nawet nie widać śladu żadnego, żeby tędy jakieś krowy szły. Żadnych placków nie zostawiły. Myślałem, że będę sprzątał, ale poleciały szybko. Wzięły się za robotę. Takie ży żywe kosiarki. A pytaliście, czy używam te tabliczki żółte. No to na wielu pastwiskach jest prąd wyłączony, więc tam te tabliczki nie są potrzebne. I tylko w momentach, gdy yy, stado jest wewnątrz kwatery i jest podłączony prąd, no to wtedy takie tabliczki daję. A jak prąd jest wyłączony przez większą część czasu, no to tabliczka nie jest potrzebna wtedy, bo nic tutaj nie kopie. No, tutaj działa elegancko. Nie ma żadnego przebicia, ale to nawet widać, że jest ogrodzenie krótkie. A teraz jadę tamtą następną łąkę ogrodzić szybko. Nie ma takiej tragedii. Później w przyszłym roku będzie lepsza trawa. Tutaj jest rzeka. No takiej rzeki raczej nie powinny przejść. Zwłaszcza o tej porze. Jakby było gorąco, to może by się wpakowało. Ale za to tu jest lepsza łąka. I tutaj przyjdą na wieczór. To też spędzą. Tutaj spędzą noc, a później pójdą na drugą stronę. To mi sąsiedzi pozwolili tutaj wypaść te łąki i, i dzięki temu mogę je tutaj wpuścić.
A ja tymczasem ogrodzę tutaj następną łąkę. Użyję do tego słupków plastikowych. I na poprzednim filmie nie wspomniałem, że jak już robimy ogrodzenie z takich słupków, to chociaż na narożnikach e, powinniśmy dać jakieś e, bardziej solidne, albo betonowe, albo drewniane, czy metalowe, jakiekolwiek, które się nie złamią, bo na narożnikach działają duże siły i taki słupek na narożnik na pewno się nie nadaje. Więc one mogą iść e, w środek, a na narożnikach tam już mam przygotowane słupki betonowe. I pójdzie drut i sznurek od góry. Tutaj też będą jeden dzień, więc nawet nie, parę godzin. Ale jest taka pogoda jak, jak na wiosnę, a nie końcówka listopada. Jak rozwijamy drut, to ważne, żeby nam nie wyskoczył i się nie zagiął tutaj, bo wtedy na pewno tam się urwie później. No tak, wystarczyło na styk go tutaj.